Cześć, witajcie na kanale Fani Klocków, czyli na kanale dla dorosłych fanów LEGO. Święta, święta i no właśnie, ten najpiękniejszy czas dopiero przed nami, ale to już ostatni dzwonek na zrobienie świątecznych prezentów. A że jesteśmy na kanale poświęconym klockom LEGO, to chyba nie jeden z nas kupi albo dostanie jako prezent duńskie klocki. I jeżeli jeszcze nie zrobiliście świątecznych prezentów, to teraz musicie za zestawy zapłacić często dużo więcej niż wynosi cena katalogowa. Z czego to wynika? Oczywiście z niedostępności zestawów i z bardzo dużego popytu na klocki LEGO. Ale zanim do sedna, zapraszam na w w w kropka znane klocki kropka p l, gdzie oprócz wielu nowości znajdziecie też retro klasyki, między innymi serię Pirates czy Castle. A teraz do konkretów. Sztandarowym przykładem z tego roku jest Dom Kevina. Zestaw dostępny prawie przez cały listopad w oficjalnej sprzedaży. Od kilku tygodni pojawia się sporadycznie i zazwyczaj po godzinie już go nie ma. Kevin katalogowo wyceniony jest na tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz chodzi już w okolicy dwóch tysięcy za sztukę. Zatem gdzie jest Kevin? Może w Nowym Jorku, bo w sklepach LEGO próżno go szukać. Podobnie jest z wieloma innymi zestawami, które albo świecą się na czerwono, albo mają status zamówienie oczekujące, czyli takie, które przyjdzie dopiero po świętach, a to nas nie urządza. Mam jednak wrażenie, że w tym roku oferta jest trochę bogatsza niż w analogicznym okresie roku ubiegłego. LEGO cały czas rozwija sprzedaż online, swój e-commerce i stara się sprostać rosnącemu zainteresowaniu swoimi produktami. Jednak nie jest to takie proste. LEGO to zabawka numer jeden na świecie i chyba już coś więcej niż tylko zabawka. Także coraz więcej dorosłych interesuje się tym produktem, co powoduje, że popyt przewyższa podaż, szczególnie w grudniu. Zatem wielu klientów musi zamawiać klocki na rynku wtórnym po dużo wyższych cenach. W tym przedświątecznym okresie duże, średnie czy małe sklepy, a także mnóstwo detalistów winduje ceny nieraz i sto procent powyżej tych katalogowych. LEGO z każdym rokiem zwiększa swoją ofertę zestawów, a mocy przerobowych nie przybywa. Wciąż mamy tylko pięć fabryk, które obsługują światowe zapotrzebowanie na klocki. Szósta fabryka dopiero powstanie w Wietnamie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale będzie ona dostarczała LEGO tylko na Azję. Duński gigant coraz odważniej stawia właśnie na państwa położone w Azji, głównie Chiny, gdzie cały czas mamy mnóstwo podróbek. Jednak wraz z bogaceniem się społeczeństwa Chińczycy coraz częściej będą sięgali po oryginalne produkty. Firma LEGO o tym wie, stąd to właśnie w Chinach otwiera się też najwięcej LEGO Store'ów. A co z Europą? Od lat mamy trzy fabryki, które zaopatrują nas w ulubione klocki, czyli niewielka w Danii i dwie większe w Czechach i na Węgrzech. To wciąż mało, więc w kolejnych latach na pewno w okresach przedświątecznych zakupów sytuacja będzie się powtarzała. A jakie zestawy są najchętniej kupowane na prezent? Zeszłoroczne hity jak Wielka Sala czy Domek na drzewie w tym roku sprzedają się bardzo słabo. Mamy za to modę na inne tematy.
Oprócz wspomnianego już Kevina w tym roku bardzo dobrze sprzedają się samochody z serii Speed Champions, zarówno te ciut starsze sześciostudowe, jak i nowsze, szerokie na osiem studów. Parcie na te zestawy jest duże, co widać po cenach na Allegro, gdzie niektóre auta urosły w ciągu kilku miesięcy nawet dwieście procent. Dobrą inwestycją było zaopatrzenie się też w zestawy z serii City, między innymi naprawę satelity czy pług gąsienicowy. Oba sety przez rynek wyceniane są dużo powyżej cen katalogowych, o cenie zakupu już nie wspominając. Hitem są też sanie świętego Mikołaja, zestaw niedostępny jeszcze w szerszej dystrybucji, szybko także zniknął z oferty LEGO, tak więc to raj dla fliperów. Ceny ofertowe powariowały, ale i te transakcyjne są bardzo wysokie. A co dla dorosłych? Tu oprócz wycofanych już piratów z Zatoki Barakut czy Batmobila dobrze sprzedaje się na przykład rękawica nieskończoności czy wszelkiej maści główki, szczególnie te już wycofane z produkcji. Popularne są też większe sety z Harry'ego Pottera jak Sowa czy Zamek w Hogwarcie. I to tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, daj łapkę w górę, zostaw suba. I z okazji zbliżających się świąt chciałem złożyć życzenia. Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, bo to jest teraz najważniejsze. Oraz miłych, ciepłych chwil w gronie najbliższych osób. A to, co pod choinką, to już tylko taki dodatek. Cześć!